Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu. Dziś mamy czwarty raz taki sam zestaw zdrapek, czyli 3 razy portfel i na dobry rok. Portfele są z numerem 7, 8 i 16 i na dobry rok z numerem 2. Startujemy i w na dobry rok mamy 1000 i 5 dyszek. W lutym mamy 100 i 500. W marcu mamy tutaj 500 tysięcy i 50 złotych. W kwietniu 210, w maju 10 tysięcy i 500 złotych, w czerwcu 20 i 10, w lipcu 100 złotych i 500 tysięcy, w sierpniu 1000 i 500, wrzesień 500 tysięcy i 200, październik 50 i 10 tysięcy, listopad 100 i 200, grudzień 20 i 10 tysięcy, czyli tutaj nic. W premii mamy dzwonek, o! I przypisaną do niego kwotę, a w bonusie mamy iglo, a pod dzwonkiem mamy dyszkę zwrotu. No fajnie. Lecimy dalej. Portfel z numerem 7. I w portfelu szukamy 34, 3, 16 albo 22. Mamy 2, 9, 17, 6, 10, 7, 26, 8, 5, 1, 27, 23, 15, 12, 20, 11, 4, 31, 13 i na koniec mamy 29. Czyli tutaj nic nie wpadło. Tutaj w parach szukamy pierścionek i klucz. No niestety złoto, moneta, moneta koniczyna, pierścień moneta, piąta para, pierścień waliza, klucz waliza, diament koniczyna, klucz moneta. Czyli tutaj nic. I trzy takie same kwoty. 500 zł, 2 miliony, 2 miliony 50 tysięcy, 50 tysięcy też po raz drugi, 150 zł, 5 tysięcy, 60 zł, 100 zł, 60 po raz drugi, 5 tysięcy po raz drugi. I na koniec mamy 30, czyli siódmy portfel przegrany. Portfel z numerem 8. I w portfelu z numerem 8 szukamy następujących tutaj liczb. Mamy 11, 25, 14 albo 3. I mamy 24, 7, 12, 1, 29, 21, 15, 27, 31, 23, 17, 33, 18, 13, 6, 32, 5, 10, 34 i tutaj jest czwóreczka, czyli tutaj znowu nic. Tutaj w parach mamy moneta i banknoty, walizka i walizka, także jednak coś wpadło, są dwie walizki, uratowani. Trzecia para koniczyna i klucz, czwarta para diament i walizka, pierścionek moneta, diament banknoty, banknoty walizka i na koniec jest pierścionek banknoty. Jeszcze sprawdźmy tutaj te trzy takie same. Jest 60, 5 tysięcy, 5 tysięcy, 50 tysięcy, 500 złotych, 2 miliony 150, 560 złotych, 100 złotych, 150, 50 tysięcy i na koniec mamy tutaj 200, czyli nic, jedyna wygrana pod walizami i sprawdźmy, co tutaj jest i to zwróci 30 złotych. I na koniec został nam ostatni portfel z numerem 16. I w portfelu numer 16 szukamy szóstki, dwunastki, trzynastki albo dwudziestki jedynki. 18, 2, 9, 3, 27, 4, 26, 22, 16, 33, 17, 10, 8, 15, 32, 14, 19, 5, 7 i na koniec mamy 25, czyli tutaj nic. I sprawdźmy, jak sytuacja wygląda z drugiej strony. Tu jest pierścień koniczyna, klucz diament, waliza diament, złoto banknoty, pierścień banknoty, diament pierścień, klucz banknoty, moneta i waliza. Także też nic. I na koniec została ostatnia gra, trzy takie same kwoty. 30, 100 zł, 200 zł, 50 tysięcy, 50 tysięcy po raz drugi, 500 zł, 30 zł po raz drugi, 200 po raz drugi, 150, 60, 5 tysięcy i na koniec mamy 2 miliony, czyli tutaj zdrapka pusta. Podsumowując dzisiejszy miksik, za stówkę w jednym portfelu wpadł zwrocik 30 zł i w na dobry rok też wpadł zwrocik. Także 40 zł na stówkę wkładu. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć.